Ten filmik sponsoruje Miko.
Cześć, Miko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, Miko. Jaka jest dziś pogoda?
Jest pochmurno, temperatura wynosi 82 i 67 stopni Fahrenheita. Okidoki.
Cześć, Miko. Jaka jest pierwsza rzecz, którą zrobię rano?
Zacznij dzień od zdrowego śniadania, umyj zęby i ubierz się.
Hurra! Chodźmy! Cześć, Miko. 10 kroków do przodu. Cześć, Miko. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czerwony, pomarańczowy czy niebieski?
Bardzo lubię niebieski.
Okej, Miko, wybiorę niebieski. Cześć, Miko. Dlaczego muszę codziennie myć zęby?
Codzienna higiena pomaga utrzymać zdrowe zęby i dziąsła oraz zapobiega powstawaniu ubytków.
Okej.
Najlepiej szczotkować je przez co najmniej 2 minuty, 2 razy dziennie.
Dziękuję, Miko. Cześć, Miko. A co ze śniadaniem?
Ważne jest, aby rozpocząć dzień od pożywnego jedzenia.
Chodźmy, Miko.
Oto twoje śniadanie.
Dziękuję, Miko. Dlaczego muszę jeść zdrowo, a nie jeść fast foody?
Ponieważ zdrowe jedzenie daje naszemu organizmowi składniki odżywcze, których potrzebuje, aby rosnąć i być zdrowym. Ważne jest, aby posiłek był zbilansowany, a więc zawierający białko, błonnik i zdrowe tłuszcze na dobry początek dnia.
Będę bardzo silny. Ile dni pozostało do Halloween?
Halloween jest za 31 dni.
Muszę udekorować cały dom.
To świetna zabawa.
Hurra! Udekorujmy tę dużą dynię.
To fajne zajęcie, w którym możesz użyć śmiesznych oczu lub naklejek, aby dynia wyglądała super fajnie i przerażająco.
Cześć, Miko. Zabawmy się w Halloween. Hej, Chris, cześć! Cześć, Nicole. Cześć, Christian. Mam dla ciebie prezent, Chris. Nicole, co to jest? Otwórzmy to. Okej. To szachownica Miko Chess Grand. Okej, chodźmy, Nicole.
Chodźmy!
Cześć, Miko. Jakie masz gry?
Mam gry do tańczenia, opowiadania historii, a nawet grę, w której można zgadywać cokolwiek.
Jest tyle gier. Jaką wybrać? Tą. Cześć, mam na imię Nicole.
Cześć, mam na imię Nicole.
Cześć, mam na imię Christian.
Cześć, mam na imię Christian.
<laughs> Cześć, Miko! Zagrajmy w Ocean Explorer!
Pewnie. Co powinniśmy najpierw zbadać? Góry lodowe czy żółwie morskie?
Góry lodowe!
Czy wiesz, że większość góry lodowej jest ukryta pod wodą? Góra lodowa to dosłownie góra z lodu. Jak myślisz, dlaczego część podwodna jest tak duża?
Ponieważ woda podtrzymuje główną część.
Dokładnie. Ponieważ lód jest mniej gęsty niż woda, większość góry lodowej jest ukryta pod powierzchnią. To jak wielka kostka lodu unosząca się na oceanie.
Chcę dowiedzieć się więcej o rybach koi.
Ryby koi są takie kolorowe i piękne. Występują w wielu różowych kolorach, takich jak pomarańczowy, biały, a nawet czarny. Co najbardziej lubisz w rybach koi?
Ich jasne kolory, ich piękno.
<laughs>
Zróbmy imprezę!
Tak. Jaką imprezę chcesz urządzić?
Imprezę taneczną.
Co się dzieje? Sprawdźmy.
Moja mama dzwoni. Odbierz.
Cześć, Chris.
Cześć.
Co tam robisz?
Świetnie się bawię.
Dobrze. Pa.
Pa.
Ach, moje dzieci. Jak zrobić grafik dla dzieci? Cześć, Miko! Pomóż mi stworzyć harmonogram dla dzieci. Najpierw zastanów się, jakie aktywności chcesz uwzględnić. Może zaczniemy od budzenia się, śniadania, przygotowania do szkoły, czasu na naukę, zabawy, lunchu, potem znowu nauka. Miłego planowania. Dziękuję, Miko. Nie ma za co.
Opowiedz mi historię.
Charlie, czekoladowy potwór, znalazł zaklęcie, dzięki któremu może stać się człowiekiem. Czy powinien stać się człowiekiem?
Powinien stać się człowiekiem.
Powinien iść do szkoły, czy zwiedzać magiczny las?
Powinien zwiedzić magiczny las.
Świetnie! W czekoladowym lesie potwór Charlie znalazł magiczną księgę zaklęć. Rzucił zaklęcie i zmienił się w przyjaznego człowieka. Wybrał zwiedzanie magicznego lasu.
Dziękuję, Miko. Cześć, Miko, czy możemy zagrać w quiz?
Gdzie żyją ryby? Gdzie znajduje się Statua Wolności?
Nowy Jork.
Który ptak nie umie latać?
Pingwin. Hurra!
Przesuń w lewo, gdy zobaczysz kichającego staruszka.
Hurra!
Dzieci, czas na pracę domową.
Cześć, Miko! Nauczmy się flag. Hurra! Cześć, Miko! Z tobą będę mądry.
Och, hej Miko! Ile to 57 plus 5?
62.
Dziękuję, Miko. Hej Miko, jaki jest antonim dla słowa ugotowany?
Antonim do słowa ugotowany to nieugotowany lub surowy.
Dziękuję, Mike, jesteś taki mądry.
Zagrajmy w Miko szachy.
Hurra!
Dalej!
Och! Mamo! Jaki teraz wykonać ruch? Szachmat!
Hurra!
Hurra! Hurra!
Tak!
Hurra! Hej, Miko! Zagrajmy w Akinator.
Pewnie. O czym chciałabyś pomyśleć? Zwierzę czy przedmiot?
Zwierzę!
Czy twoje zwierzę ma łapy? Czy twoje zwierzę jest zwierzęciem domowym?
Tak! Tak!
Czy twoje zwierzę miauczy? Czy twoje zwierzę jest pomarańczowe?
Tak! Nie!
Zgaduję, że myślałaś o kocie bombajskim. Czy dobrze odczytałam twoje myśli?
Tak!
To była dla mnie bułka z masłem. <laughs> Hehehe.
Cześć, Miko! Poznajmy kształty! Cześć, Miko! Zrób kwadrat! Zrób okrąg! Zrób trójkąt! Hej, lwie, co dzisiaj złapałeś? Złapałem trochę ryb. Och! Hej, Miko! Porozmawiajmy o zwierzętach.
Co to za pohukiwanie?
To sowa.
Zgadza się! Te ptaki o dużych oczach z haczykowatymi dziobami i niesamowitymi umiejętnościami odwracania głowy można znaleźć na każdym kontynencie z wyjątkiem Antarktydy. Ukrywają się i łapią swoją ofiarę, nie wydając z siebie żadnego dźwięku.
Hej, Miko! Hej, Miko, jesteś taki mądry. Mamo, mamo! Czy możesz mi upiec babeczki, proszę?
Oczywiście, Chris. Cześć, Miko. Jak zrobić babeczki? Aby zrobić babeczki, mieszasz mąkę, jajka, a następnie dodajesz mleko, pieczesz w piekarniku i dekorujesz lukrem i posypkami. Dziękuję za przepis! Cieszę się, że ci się spodobał.
Cześć, Miko, nauczmy się zwierzątek. Opowiedz mi o tygrysach.
To duże koty z pięknym pomarańczowym futerkiem i czarnymi paskami.
Arch. A słonie?
Słonie to duże zwierzęta z długimi trąbami i dużymi uszami.
Chcę obejrzeć jakieś historie. Ta.
Był tylko ocean, dopóki nie wyłoniła się wyspa.
Wow.
Moana podreptała do plaży. Przegoniła ptaki i pomogła żółwiowi wejść do wody.
Wow, to było wspaniałe. Dziękuję, Miko.
Ciasteczka!
Ciasteczka.
Moje, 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 moje. Cześć, Miko. Dlaczego muszę się dzielić?
Dzielenie się jest jak wspólna zabawa i wymiana. Jest milej, gdy się dzielimy.
Dobrze, Miko. Nicole. Dziękuję. Cześć, Miko, zagrajmy w grę.
Zablokujmy naszą pozycję. Zamrożenie.
Tak!
Świetnie. Zamrożenie. Och, tak.
Chris, naprawdę fajnie było spędzić czas z tobą i Miko, ale teraz muszę iść do domu. Dobrze. Okej, Chris. Pa, pa. Pa, Chris. Pa, Nicole. Czas spać. Cześć, Miko. Opowiedz mi bajkę na dobranoc, chcę.
Why doesn't Max come and get me?
Kup teraz na Miko AI i Amazon.com. Dziękujemy, Miko, za pomoc w stworzeniu tego filmu.